Jako przedstawiciel właśnie środowiska wiejskiego wiemy, nie byłoby możliwe Bitwy Warszawskiej, zwycięstwa Bitwy Warszawskiej, gdyby nie determinacja wsi polskiej, prawda? Wsi polskiej poprzez te matki, poprzez prawda, synów, którzy chętnie szli i byli po prostu namaszczeni i błogosławieni. I teraz mamy rozpoczęcie dwóch totalitaryzmów, a więc hitlerowski i bolszewicki, gdzie z dwóch stron po prostu na nas nacierano. I tutaj właśnie ci żołnierze, którzy po prostu wiedzieli, że walczą w dobre imię sprawy Polski, prawda? Nagle po zakończeniu wojny, niby wygranej wojnie, ale myśmy jej nie wygrali. Myśmy po prostu byli bardziej zniewoleni niż, to Pilecki powiedział, że w stosunku podejścia ubeków do właśnie żołnierzy wyklętych, którzy na Rakowieckiej byli po prostu więzieni i tak dalej, to pikuś było takie określenie po prostu, że to była bajka taka dziecinada Auschwitz. I teraz ci żołnierze wyklęci, ci patrioci nie mogli pogodzić się z tym, że Polska została oddana po prostu w obce ręce i w dalszym ciągu nie ma Polski, nie było Polski i nie ma. A to było konsekwencją władz sowieckich, władz Stalina. Ja myślę, że to był taki odwet za Bitwę Warszawską, bo oni po prostu byli pewni, że zwyciężą, że przejdzie ta fala tego totalitaryzmu, tego zniewolenia, tej komuny, tego niby nowego, niby lepszego, po prostu gdzie była walka z Bogiem, że Boga nie ma, my jesteśmy najważniejsi i nic innego. Dzięki Bogu właśnie cud nad Wisłą, prawda, to sprawy i to był odwet właśnie. I po tej wojnie, po drugiej wojnie światowej ci żołnierze wyklęci zostali w lesie, prawda? I teraz nasuwa się pytanie, co by było, gdyby nie było na przykład Powstania Warszawskiego, prawda? Co by było, prawda? Ja uważam, że powstanie było tym zrywem i on to był zryw naturalny, bo ci młodzi ludzie potrzebowali po prostu walki i tak dalej. I teraz, gdyby nie było Powstania Warszawskiego, to jestem przekonany, że ci wszyscy by byli wymordowani przez ten reżim sowiecki. Właśnie, czyli było powiększona ilość morderstw, prawda, przez NKWD i poprzez UB, prawda? Także po prostu bardzo duża część powstańców warszawskich zginęła, prawda, na polu chwały. My jesteśmy wspaniałym, pięknym, mądrym narodem, który może po prostu edukować świat na bazie historii, na bazie bohaterstwa, prawda, i przywiązania i patriotyzmu do swoich spraw narodowych i wiary. To jest nasz obowiązek.